I witam z tej strony Czarnobrody z projektu Fantasmagoria.org i wesela.org.pl. Dzisiaj pogadamy o naszym drugim projekcie, czyli o weselach. Jak to jest się ochajtać? No szczerze mówiąc bardzo prosto. No w połowie bardzo prosto. Zależy, o który ślub pytamy. Czy o ślub cywilny, czy o ślub kościelny. Teraz pogadamy sobie o ślubie cywilnym. W moim przypadku, było to tam 1,5 roku temu, wyglądało to tak, że poszedłem do Urzędu Stanu Cywilnego, gdzie w mieście, gdzie się urodziłem, żeby mój akt urodzenia mógł być dostępny w systemie internetowym, tym urzędowym internetowym, bo taki jest wymóg. To wypełniłem wniosek i bodajże do 5 czy 10 dni roboczych od złożenia wniosku, który tam od ręki się wypisuje, no jest to prosta sprawa, składa się bez opłat. Po tych paru dniach roboczych był już dostępny w systemie. No i kiedy moja przyszła żona wtedy zrobiła to samo, już mogliśmy iść do Urzędu Stanu Cywilnego, tego właściwego. W tym przypadku to poszliśmy do jej Urzędu Stanu Cywilnego, który na ten rejon wypada, gdzie ona mieszkała. Kasa do kieszeni. No i weszliśmy, po krótkiej informacji skierowaliśmy się do odpowiedniego gabinetu, gdzie nawet miła pani pogadała z nami chwilę, wypełniliśmy dokumenty, też tego nie było za dużo. Ustaliliśmy datę, to czy będzie to cywilny, konkordatowy. Na przykład myśmy mieli akurat konkordatowy, ale na przykład gdyby ktoś chciał ślub plenerowy, no to w tym wypadku byłby to już tylko cywilny i trzeba byłoby w Urzędzie Stanu Cywilnego dogadać się, jak to wygląda z dojazdem urzędnika, zakwaterowaniem, no tam opłatami większymi być może. Po wypełnieniu ankiety, dostaniu papierków do rąk, bo część papierów trzeba było księdzu jeszcze zanieść, poszliśmy do kasy. Nie była to za wielka opłata w kasie, 30-40 zł, coś takiego. No i gotowe. Ślub cywilny jest dosyć łatwo uzyskać, ale ślub kościelny to już co innego. Ślub kościelny Obecnie jest już tylko konkordatowy, chyba że ktoś chce typowo katolicki, bo ma cywilny wcześniej, no to wtedy jest to już typowo kościelny, ale tak czy siak trzeba księdzu papiery pokazać. Kiedy myśmy szli się hajtać do kościoła, uderzyła w nas cała papierologia kościelna. I to już proste nie było. I tu już były jaja. Z pewnych powodów, których było wiele, były rozliczne, gęste i dość upierdliwe, zdecydowaliśmy się, że to musi być też ten aspekt kościelny. Więc od proboszcza, gdzie mieliśmy się hajtać, dostaliśmy kartę, co musimy wypełnić. No, karta była dosyć taka spora. Na tej karcie były różne pozycje, no niestety nie erotyczne, tylko trzeba było odbyć wszelakiego rodzaju kursy, dni skupienia i cuda boskie na kiju, łącznie z moją, jak się okazało, najbardziej taką ciekawą opcją, obowiązkową opcją, że musieliśmy pójść do poradni życia rodzinnego. Jak ja to nazywałem po wyjściu z tej poradni, była to poradnia erotologiczna. Ale po kolei. No, z księżmi to bywa różnie. Chcąc mieć fotografa czy kamerzystę, on przeważnie musi mieć taki papierek przy sobie, że ukończył kurs liturgiczny, który pozwala, jeżeli proboszcz dany nie zabroni, to pozwala na sprawowanie pracy w kościele podczas mszy. Czyli, że umie się zachować, że kanclerz danej kurii biskupiej pozwolił i to trzeba mieć. Są księża, którzy mają to w dupie i chwała im za to. Są też tacy, jak to było na moim ślubie, który przed tym, jak rozpoczął uroczystość w salce, sprawdził, czy fotograf posiada legitymację kursu. No, posiadał. Miałem takiego fotografa, który posiadał, bo był konkretny. Dużo kosztował, ale był zajebisty. No bo <laughs> samemu sobie na własnym weselu zdjęcie robić nie można. To nie da rady. Po prostu. No, a reszta ekipy była w rozjazdach, więc to też taki średni temat. No i cóż, skoro mamy już fotografa z papierami opłaconego, No to można się zastanowić, jakie tam jeszcze rzeczy, o których ksiądz łaskawie nie wspomniał. No, w moim przypadku załatwialiśmy papiery przez rok. No, niecały rok, to było w cholerę czasu. Najpierw zaczęliśmy załatwiać papiery, później dopiero szukać sali. No. I teraz tak, co nie było problemem? Nie były problemem dni skupienia, bo to tam szedłem na jakąś 45-minutową ala mszę, gdzie obecny ksiądz podpisał wszystkim papierki, które tam były, ale już na przykład na naukę przedślubną to już był większy problem. Na to czekaliśmy pół roku, ponieważ usłyszałem nawet od jednego z księży, który miał przeprowadzać, bo miał już całą grupę na tą naukę przedślubną zebraną, że moja żona jest z niewłaściwej diecezji. No, diecezja to jest ta wyższa jednostka administracyjna, która zrzesza parafię pod sobą. No faktycznie byliśmy z różnych diecezji. No, co za tym idzie, żadnej nauki mi nie udzieli. No dobra, spoko. Później, około 5 miesięcy później, udało nam się dostać na te nauki do innej parafii, gdzie miały być 4 spotkania, nam się udało to wszystko na jednym, zdobyć wszystkie nie Pokemony, tylko podpisy. No i teraz wiem, że trzeba wbijać się na krzywego ryja, za przeproszeniem, bo tak to wygląda. Co tam jeszcze ciekawego było? Poradnia życia rodzinnego. To było mocne. Musiałem złamać prawo pracy, wtedy obowiązujące, żeby pójść na te chore zajęcia. A chore mówię to z całą stanowczością. No, dobrze, że pracodawca nie wiedział, że ja łamię prawo pracy, więc to tam wszystko jedno. W każdym razie szedłem po drugiej zmianie na pierwszą, wypluty z życia na godzinę 16 tegoż samego dnia do poradni. No niestety pech chciał, że pani, która zwykle robiła zajęcia, działała jak wykładowca na studiach, że brała całą grupę, wszystkimi sobie naraz pogadała, zajęcia w formie wykładu, tam z biologii, psychologii, podpisy, koniec, wychodzimy. Ale pech sprawił, że zamiast tej pani, która się rozchorowała, była para ambitnych psychologów z papierami, którzy mogli takie zajęcia prowadzić. No, zajęć miało być sporo. 5, 6.
Chyba 5, 4, 5, 6, coś takiego. No i po każdym zajęciach para miała mierzyć temperaturę waginalną oraz lepkość śluzu w pochwie. Nie pytajcie się mnie o szczegóły, bo tutaj padnę. W każdym razie to taki morał był z tego, że taką pracę trzeba było oddać. Ta na szczęście podarowała, bo byłem tak dogadany z moją przyszłą żoną, że jak będzie mieć jakieś ale, to poszukamy kogoś innego, a ja odwracam się napięcie, mówię temu komuś, kto tam będzie, że przez niego będzie cywilny, niekościelny i wychodzę. No i niestety taki myk musiałem zrobić, ponieważ gdy przyszliśmy, usłyszeliśmy, że nie wolno nam odbyć tych zajęć, dlatego że w jedynej salce pracuje jej mąż z jedną parą i nie ma gdzie. No to myślę sobie, no bez jaj. Przecież przedtem brali wszystkich, siadali w ławkach i pani sobie tam mówiła, podpisywała i się rozchodzili. No cóż, no to po krótkiej rozmowie stwierdziła, nie, absolutnie, no to ja się odwracam napięcie, mówię jej, no to do widzenia, będzie cywilny i wychodzę. No i ta pani psycholog na mnie patrzy i zaczyna tam w moją stronę wrzeszczeć, gdzie pan idzie? Ja to nie, no jak to, no będzie cywilny, no. No i pani psycholog zmiękła. Usiedliśmy na stołkach na korytarzu i teraz się zaczęły jaja. Jaja, które pamiętam do dzisiaj. Zamarłem, po prostu szczena mi opadła. Około 2,5 godziny nawijała. Około 10% z tego, co nam przekazała, to tam były wiadomości z psychologii, biologii, okej, spoko. 90% czasu, jaki tam spędziłem, słuchając otwartymi ustami tej młodej pani psycholog wiercącej się na stołeczku, jakby sobie usiadła na mrowisko, to były jej figle i częstotliwość figli z mężem, który sobie zaś za drzwiami chyba o tym samym gadał z następnymi kandydatami na nowożeńców. No cóż, i grzecznie wysłuchałem, ile razy idzie uprawiać seks, jak często, jak to się zachodzi lub też nie zachodzi w ciążę. No. I z prywatnych przemyśleń, dobrze, że to na Radio Enklawa idzie, ponieważ nigdzie indziej bym tego nie puścił. No może z wyjątkiem <laughs> YouTube'a. To tak obstawiam, że kiedy przychodzi dla nich sezon rozrodczy, to ten facet może mieć naderwane przyrodzenie. Tak, to jest niebezpieczne.
No w każdym razie bardzo długo tam dużo czasu spędziłem. No i że nie byłem w stanie wytrzymać na następnego tam pitolenia, za przeproszeniem, że mam przyjść na następne zajęcia, na które bym i tak nie przyszedł, bo i po co. No to na szczęście podpisała na wszystkich tam 4 czy 5 razach, czy 6. Za jednym tym mykiem taki wałek, tak nam się udało. Były to dla mnie zajęcia o naturze erotologicznej. Pani erotolog naprawdę opowiadała bardzo obrazowo. No cóż, kiedy mając już wszystkie podpisy zebrane, poszliśmy do księdza. Ksiądz wziął nas na rozmowę, tak jeden na jednego, żeby wypełnić papiery. I teraz najlepsza heca, że u nas już było dużo formalności, ale od czerwca roku 2020 będzie ich jeszcze więcej. I to, co u nas mogło ujść za coś nieprzyjemnego, no to od czerwca tego roku to będzie <laughs> mała taka katastrofa, jak któryś ksiądz się bardzo postara i będzie skrupulatny. Zalecenia, raczej przepisy prawa kościelnego, tego lokalnego na Polskę, jak ma wyglądać przesłuchanie, bo tak to już jest przesłuchanie młodych, są na stronie Episkopatu Polski. Można je też znaleźć, bo są podlinkowane na stronie wesela.org.pl. Zachęcam, żeby wejść i zerknąć. Tam jest nasze portfolio jako fotografów. Powoli się szykujemy do nagrywania wesel, więc pojawią się też takie filmy promocyjne, reklamowe. No ale no niestety koronawirus nas troszkę z tym opóźnił. Ale nie wiem, czy to plus, czy to minus, bo co się odlecze, to nie uciecze. W każdym razie przesłuchanie było średnio przyjemne. Jeden na jednego. Druga osoba została wyproszona. No i ksiądz sobie tam stawiał różne pytania. Do mnie mniej agresywne, a do mojej przyszłej żony takie sobie. No, łącznie z tym, czy wszyscy w rodzinie są zdrowi psychicznie. I tam parę innych perełek było. Odniosłem takie wrażenie, że podczas wszystkich tych procedur kościelnych to nie był zbyt miły dla mojej przyszłej żony. No, w każdym razie przeboleliśmy to. Przyszedł w końcu ten dzień.
Kiedy stanęliśmy przed ołtarzem i żeby nie było wpadki, to 2 tygodnie wcześniej sprawdziliśmy nasze obrączki ślubne, czy pasują, czy rozmiar jest jeszcze ok. No i okazało się, że tak bardzo napuchły mi palce ze stresu, że stojąc przed tym ołtarzem, moja żona nie umiała mi wcisnąć tej obrączki na palec, strasznie się z tym mocowała. No więc stres wywraca wszystko do góry nogami i w tak stresowych sytuacjach trzeba na to już na tych młodych bardziej tak z przymrużeniem oka popatrzeć, co się dzieje, jak się dzieje. A tymczasem zapraszam na naszą stronę wesela.org.pl, gdzie można zerknąć na nasze portfolio i szczerze mówiąc, nie mamy problemu, żeby pojechać w plener, nie mamy problemu, żeby pójść do kościoła, mamy papiery i dobre obycie z lokalnymi księżmi. Także co ważniejsze, był taki przypadek zasłyszany, że fotograf na spontana pojechał do ślubu. No i po udzieleniu ślubu, po wejściu na salę, para młoda miała się udać w plener. Spontan polegał na tym, że fotograf nie rozejrzał się najpierw, nie zrobił rekonesansu. No i para młoda jechała. Pola z lewej zaorane, pola z prawej zaorane. Kilkanaście kilometrów dalej było znowu pola z lewej, pola z prawej. Żadnego lasku, żadnej ładnej łączki, nic, tylko pola, pola, pola zaorane. W końcu stanęli i zrobili sesję na zaoranym polu. My akurat takich wpadek nie notujemy, bo zawsze jedziemy oglądać, jak wygląda dany teren, gdzie można zrobić fajne zdjęcia. No i co jeszcze ważniejsze, mamy taki ogląd na sytuację, bo zdajemy sobie sprawę, że gdzieś do zdjęć na przykład jest ładnie, jak jest tren z sukni rozpięty, bo on jest na guzikach podpięty, żeby panna młoda nie szorowała ogonem wszędzie. A że przychodzi stres, no to o tym tam nikt z nowożeńców nie myśli, a my o tym myślimy. Takie małe niuanse, które właśnie wychodzą na zdjęciach. Więc zapraszam. No i na pewno jeszcze temat podcastu na Radiu Enklawa z projektu wesela.org.pl wróci, ponieważ teraz już czasu zrobiło więcej, stoi cała infrastruktura internetowa, nasze portfolio już jest, więc teraz tylko szukamy i rozwijamy się już tak bardziej nie skokowo, a liniowo. Więc cóż, to zapraszam wszystkich. wesela.org.pl.
He rules the world with truth.